This is an incredibly marvelous gift.
To niewiarygodnie cudowny dar.
This is the gift of all gifts, is it not?
To dar nad darami.
I mean, where are we if we don't know the truth?
Bo gdzie byśmy byli, gdybyśmy nie znali prawdy?
We're trapped in Satan's kingdom because the only out, the only exit, the only escape is to know the truth.
Bylibyśmy uwięzieni w królestwie szatana, ponieważ jedynym wyjściem, jedyną ucieczką jest poznanie prawdy.
You shall know the truth, and the truth shall what?
Poznacie prawdę, a prawda co?
Set you free, free from the search and free from the kingdom of darkness, free from deception.
Wyzwoli was. Uwolni od poszukiwań i uwolni od królestwa ciemności. Uwolni od oszustwa.
You say, can't men find the truth on their own? No.
Powiesz, czy ludzie nie mogą znaleźć prawdy na własną rękę? Nie.
No, the Bible says the world by wisdom knew not God.
Nie, Biblia mówi, że świat przez mądrość swoją nie poznał Boga.
The world by wisdom knew not God. 1 Corinthians 1:21.
Świat przez mądrość swoją nie poznał Boga.
Take the wisest and the best, the most elite, the finest minds, the most brilliant people, and singularly, individually, or collectively, or even in continuity through history, they cannot find the truth.
Pierwszy list do Koryntian 1:21. Weźmy najmądrzejsze, najlepsze, najbardziej elitarne, najdoskonalsze umysły, najbardziej błyskotliwych ludzi i ani pojedynczo, ani indywidualnie, ani zbiorowo, ani nawet w całej historii nie mogą znaleźć prawdy.
Why? They're dead in trespasses and sins.
Dlaczego?
Their minds are darkened.
Są martwi w występkach i grzechach, ich umysły są zaciemnione i ich dusze są czarne od ciemności królestwa ciemności.
Their souls are black with the darkness of the kingdom of darkness. They cannot find the truth. Paul said to Timothy, 2 Timothy 3:7, they're ever learning, but never able to come to the knowledge of the truth.
Nie mogą znaleźć prawdy. Paweł powiedział do Tymoteusza w 2 Tymoteusza 3,7: zawsze się uczą, a nigdy do poznania prawdy dojść nie mogą.
Now, I'm not saying they can't know the truth about mathematics or the truth about science or the truth about mechanics or something like that, but they can't know the truth about the spiritual realm.
Nie mówię, że nie mogą poznać prawdy o matematyce, prawdy o nauce, prawdy o mechanice lub czymś podobnym. Ale nie mogą poznać prawdy o sferze duchowej.
1 Timothy 2:4 says, God, our Savior,
Pierwszy list do Tymoteusza 2,4 mówi, że Bóg, nasz Zbawiciel, chce, żeby wszyscy ludzie byli zbawieni i doszli do poznania prawdy.
will have all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. The only way you can come to the knowledge of the truth is to be saved.
Jedynym sposobem dojścia do poznania prawdy jest zbawienie.
You have to be delivered out of the kingdom of ignorance and darkness and blackness and death.
Musisz zostać uwolniony z królestwa niewiedzy, ciemności, czarności i śmierci.
And that comes through the cross of Christ, doesn't it? Faith in his death and resurrection is personal.
To przychodzi przez krzyż Chrystusa. Wiara w Jego śmierć i zmartwychwstanie jest osobista.
Everything that
Wszystko, co Jezus powiedział,
Jesus said was from God. Everything that Jesus said would then be passed on to the Holy Spirit, and a whole lot more.
pochodziło od Boga. Wszystko, co Jezus powiedział, zostało następnie przekazane Duchowi Świętemu.
Oh, a whole lot more.
I wiele więcej, o wiele więcej.
There were things that Jesus said that the disciples didn't understand.
Były rzeczy, które Jezus powiedział, których uczniowie w ogóle nie rozumieli.
For example, in John 2:22, when he was raised from the dead, his disciples remembered he had said this, and they believed the scripture and the word Jesus had spoken.
Na przykład w Jana 2,22. Gdy więc został wzbudzony z martwych, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to mówił i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus.
They had trouble understanding that.